Dzień dobry, witam Was na domowych warsztatach podłogowych. Dzisiaj chciałabym z Wami zrobić wycinankę. Co będzie nam potrzebne? Nożyczki. Może być kawałek gazety. Może być papier kolorowy. Albo taka mniejsza kartka też się przyda. Będziemy robić wycinanki. To wszystko zależy od Waszej kreatywności, jaki będzie wzór. Zaczynamy? To co robimy? Bierzemy sobie naszą kartkę. Ja wezmę zieloną, to taką optymistyczną. Składam ją sobie w pół. Mamy? Potem jeszcze raz w pół. Jak się da, to jeszcze raz w pół. Da się jeszcze raz? U mnie się da. To jeszcze raz w pół. I teraz wycinamy. Możemy wycinać na przykład na każdym boku coś innego. Na przykład mogą to być trójkąciki. Pokażę Wam. Może to być tylko na przykład takie nacięcie, w ogóle nie wycięte. Potem na przykład znowu trójkącik. Nie wiem, jaki wyjdzie wzór. Teraz na przykład może być pół kółeczka na kolejnym boku. Kwadrat. Próbujmy kwadrat. Nie wiem, czy mi wyjdzie, czy może to jakiś prostokąt wyjdzie. Zobaczymy. O jest, na przykład mamy coś takiego. Tak jakby mysza nam obgryzała kawałek sera. Teraz znowu trójkącik na przykład.
Teraz nie nacinam, tylko sobie wezmę takie, o, tylko przecięcie nożyczkami. Teraz na przykład, nie wiem, może na tym boku teraz, który jeszcze nie jest przez nas pocięty, może spróbuję zrobić jakiś taki skos i uciąć takie coś. A z tej strony znowu na przykład trójkąt. Dobra. Ja już mam z każdej strony naciętą kartkę. Wygląda tak. Śmiesznie. Ciekawe, co jest w środku. Zawsze to było dla mnie takie zagadkowe. Uwaga, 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 uwaga. Wyszło coś takiego. Miłej zabawy. Pochwalcie się swoją wycinanką. Cześć.